Siema, siema, z tej strony Adam, dzisiaj sobie gramy w nową serię Minecraft Hardcore, no i zaczynamy. Na ten film to jest chociaż żelazny itemy. Dobra. Jakby co, widzowie, jeśli chcecie mieć ten sam świat, to seed wpisałem Maniek 69. Uwierzcie mi, odwiernie jest mój. Dobra. Nie wiem. Dobra. Widzowie, jakby to nie jest serwer. To musimy się uzbroić, żeby nie zginąć. To jest najważniejsze, żeby nie zginąć. Celem dzisiejszy film jest znalezienie wioski. No i mam nadzieję, że się uda. Dobra, czyli zbieramy crafting i lecimy. Dobra. W fajnym miejscu się zrespiłem. Więc sobie zrobię łóżko. Dobra. Dobra, tutaj mi upadł crafting. O nie. Dobra. Czy ja tam coś widzę? Czy ja tu coś
Emotki.
Mam nadzieję, że nie będzie żadnego ogórka zza pleców. Dobra, chodźmy. Czy jest tutaj żelazo? Wiem tylko, że pewnie to są...
Dobra. Żelazo. O. No. No, dużo wcześniej ta seria nie działa, po prostu hardcore. Po co mi punkty wyrzedzenia? Skoro jak skinę, to przegrywam. Potrzebujemy trochę zawołania zabudujemy kolejny. A bo tak to zostawimy tak szybko. Ja się czuję bezpiecznie. Chyba stąd wyjdę. No. Nie wyjdę. Boję się tym świata. Nie wyjdę stąd. Czekajcie, podgłośnię sobie dźwięki. W ogóle co to był mógł uciec, to górka. No by chociaż użyć tarczy. Chyba mi wystarczy raczej. Wszelki sobie zrobię jeszcze trochę pochodni. O. Widzowie, kiedyś, gdy nagrywało się hardcore na 1.15, 1.16, to kiedyś to wyglądało tak, że wchodzić.
To jest złoto czy żelazo? Żelazo. Tak, wszystko tak samo wygląda. Ścinali tam. Skoro już tu jestem, to trzeba pójść. I dobra, ja już wychodzę stąd. Dla mi żelazo wystarczy. Wolę mieć mniej żelaza niż stracić świat. Dobra. To tutaj się usunę. Tam jest jakiś fajny cave'ik. Rozejrzeć się. Co my tu? Dżungla. Świnia. Świnia! Dobra. Tam może być coś ciekawego. Tam może być coś ciekawego. Taka jest sprawa. Mobów tam nie widzę.
Widzowie, ja już nagrałem 10. Jeszcze trochę ponagrałem. Dobra, tyle wystarczy. Ja do tego chyba nie wchodzę. Dlatego, że prędzej zginę już. A nie, wejdę. Mocno. A hardcora albo wcale. Nie. Widzowie, widzieliście co? Widzowie? Mówcie mi już PvP. Mówcie mi teraz. Dobra. Już miałem pół serca raz, więc wolę się przygotować na następny raz. Co tam jest na dole? Dobra. Nie wiem, jak stąd potem wyjdę, ale coś ja jakoś wyjdę poza nagrywką. Ojej, dużo żelaza tu jest.
Jest, widzowie, fajne, że jest niby trudno na hardcore, a w ogóle tutaj mobów nie widzę praktycznie. Tam jest jeden zombiak. Już w starszych wersjach, bo hardcore ostatnio grałem chyba na 1.16, 19.2. Kiedyś na hardkorach to w cave'ach było po 40 mobów. Ja ledwo przeżyłem. Dopiero poznałem hardcora. Nie wiem, jaka była wersja, kiedy pierwszy raz zagrałem na hardcore 15. Chyba tak, bo jeszcze nie było wtedy netherytu. Jak był netheryt, to w ogóle nie grałem na hardcore chyba.
Gdzie pilot?
Dobra. Chyba, widzowie, to było na tyle, siemano.